Dzień dobry, witam Was serdecznie. Już za kilka dni startujemy z konkursem głównym w ramach Ligi Inwestorów, w którym można wygrać Porsche. Natomiast w dzisiejszym nagraniu przygotowałem dla Was mnóstwo informacji, a w zasadzie wniosków, które wyciągnęliśmy na bazie tej pierwszej edycji, w zasadzie tej pierwszej części, w której na kontach demo, e, można było inwestować wirtualne pieniądze, które były powiedzmy taką rozgrzewką przed konkursem głównym. Otóż w tej pierwszej części wzięło udział czternaście tysięcy uczestników, co nas bardzo pozytywnie zaskoczyło. Do końca dobrnęło około dziesięć tysięcy osób i konkurs, tą pierwszą część skończyliśmy trzydziestego września. Z mojej perspektywy wiele osób, które wzięło w nim udział, mm, zmierzyło się z bardzo, ale to bardzo trudnym otoczeniem, dlatego że dodruk, który uzależnił rynki finansowe na przestrzeni ostatniej dekady, został w zasadzie wstrzymany. Co więcej, jak widzicie, w, w dwa tysiące dwudziestym roku spadał łączny bilans, e, trzech najważniejszych banków centralnych, czyli mieliśmy do czynienia z piekielnie trudnym do, do inwestowania okresem. S and P pięćset potaniał o dwadzieścia dwa procent. Najbardziej modne spółki technologiczne, czyli Nasdaq ponad trzydzieści trzy procent. Natomiast wielu inwestorów, e, biorących udział w tej pierwszej części wygenerowało całkiem przyzwoite wyniki. Inwestowaliśmy z punktu widzenia euro, tak był po prostu system konstruowany, natomiast ja wszystkie wyniki przeliczyłem w odniesieniu do złotówki. I tutaj przykładowo top dziesięć wszystkich procent inwestorów wygenerowało średni zysk na poziomie niecałych trzynastu procent, co w tak trudnym otoczeniu, jak dla mnie, jest majstersztykiem. <clears throat> Druga, powiedzmy, dziesiątka, jeżeli weźmiemy pod uwagę procentowy rozkład, pięć przecinek siedem, trzecia cztery, czwarta dwa przecinek jeden procent. To jest bardzo, bardzo dobry wynik z punktu widzenia złotówki. Dla, żebyście mieli punkt odniesienia, S and P w tym samym czasie potaniało trzy i pół procent. Polski WIG dwadzieścia osiem procent. I tu macie czarno na białym dowód, jak ważne jest globalne inwestowanie i szeroka dywersyfikacja po, pomiędzy akcjami, pomiędzy surowcami, metalami szlachetnymi, a gotówką. Bo jeżeli ktoś się ograniczał tylko i wyłącznie do, do polskich spółek, co gorsza tych najbardziej znanych, tych dużych, no to ostatnie sześć miesięcy było naprawdę dla, dla niego kiepskie. Co więcej, osoba, która wygrała ten konkurs, wygrała z wynikiem sześćdziesięciu, osiemdziesięciu, przepraszam, dwóch procent. Druga miała siedemdziesiąt pięć, trzecia sześćdziesiąt. Także co odróżniało ten konkurs od innych podobnych? Ograniczony potencjał do, do wzrostu, ale i brak wyczyszczonych kont. Dlatego, że Inwestowanie, na którym najwięcej zarabiają brokerzy, opiera się na lewarze i na bardzo dużej intensywności transakcji. Dlatego, że brokerzy zarabiają po pierwsze na prowizjach, po drugie zarabiają na kredycie, którego udzielają nieświadomym często inwestorom. I efekt jest taki, że przy konkursach, które trwały, załóżmy w przyszłości, przeszłości dziesięć piętnaście dni transakcyjnych, osoba, która wygrywała, pomnożyła kapitał razy dwadzieścia. To był piękny wynik. U nas dla porównania osiemdziesiąt dwa procent w pół roku. Tyle, że już mało kto wspominał o średnim wyniku, czy o tym, że powiedzmy połowa osób czyściła konto w ciągu pierwszych kilku dni transakcyjnych. Natomiast tutaj średni wynik inwestorów w złotówce wyniósł plus jeden przecinek siedem procent. Uważam, że ja na tak dużą grupę osób, czyli ponad dziesięć tysięcy, jest to bardzo dobry wynik. Wspominam o dźwigni, wspominam o C F D-kach, dlatego że tutaj twarde dane są nieubłagane, w zależności od brokera. Absolutna większość osób traci na wykorzystywaniu C F D-ków bądź dźwigni, instrumencie, który po prostu w konkursie wyłączyliśmy. U jednego brokera mamy siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt siedem procent rachunków detalicznych, które generują straty, u innego osiemdziesiąt jeden procent, u innego siedemdziesiąt dziewięć procent, u jeszcze kolejnego osiemdziesiąt dwa procent i tak dalej. Także to, że wyłączyliśmy możliwość kontraktu futures, wyłączyliśmy możliwość shortowania z wykorzystaniem wysokiej dźwigni, to tak naprawdę sprawiło, że średni wynik dla, dla konkursu był, był naprawdę bardzo fajnym poziomie, bo uważałem, że przy tak trudnym otoczeniu skończymy pod, pod kreską. Natomiast jak się okazało, udało się wyjść minimalnie na plus, co biorąc pod uwagę tak trudne otoczenie, w którym banki centralne podnoszą stopy procentowe i redukują bilans, uważam za, za naprawdę fajny wynik. Kolejnym czynnikiem, który przyłożył się też do dobrego wyniku, był duży poziom gotówki wśród inwestorów, dlatego że <clears throat> mimo że konkurs trwał sześć miesięcy i przechodziliśmy przez okres, w którym ceny wielu aktywów taniały, to wielu inwestorów utrzymywało spory um, poziom gotówki, dzięki czemu mieli pieniądze do inwestycji wtedy, kiedy one rzeczywiście były potrzebne. Jednocześnie gotówka też okazała się takim czynnikiem stabilizującym. Część inwestorów, którzy w pierwszej fazie tego konkursu zobaczyło, dostrzegło okazję na shortowanie spółek technologicznych, mogło do tego wykorzystać niektóre instrumenty, ale oparte o minimalny lewar. Mowa o E T N-ach grających na spadki. Ja o nich celowo nie wspominałem wcześniej, żeby nie zachęcać ludzi, natomiast Jak widać, odpowiedni poziom edukacji wśród, wśród uczestników zrobił swoje. Kolejnym czynnikiem, który pomógł wygenerować wynik, była inwestycja w surowce. Bo o ile na przestrzeni tych sześciu miesięcy konkursu S and P potaniał o kilkanaście procent, to spadek na surowcach ograniczył się do dziewięciu, ale to nie jest tak, że wszystko nagle taniało. W pierwszej fazie konkursu mieliśmy bardzo fajne wzrosty na surowcach, na ropie, na, na surowcach rolnych, więc można było surowce wykorzystać do wygenerowania w pierwszej fazie konkursu fajnych zysków. Generalnie zebrałem do kupy naj, najbardziej popularne aktywa wśród uczestników i podzieliłem je w takich kilka grup. Tutaj macie na przykład S Q Q Q i T Q Q Q. To były dwa instrumenty, które pozwalały z minimalnym lewarem, bodajże dwukrotnym, o ile dobrze pamiętam, inwestować na wzrosty bądź na spadki bardzo zmiennych aktywów, jakimi są po prostu spółki technologiczne z Nasdaqu. Późniejsza grupa, bardzo popularne spółki ze Stanów Zjednoczonych, czyli Apple, Amazon, Tesla czy, czy Microsoft. Trzecia grupa to już surowce. Archer Midland Daniels, Energy Fuels, Cameco Corporation czy Uranium, E T F na, na spółki uranowe, czyli powiedziałbym z trzech, z czterech spółek surowcowych trzy dawały ekspozycję na, na uran i bardzo dobrze. Później z kolei mieliśmy złoto, srebro, E T F na spółki wydobywcze oraz Sibanye, moją ulubioną spółkę, dającą ekspozycję na pallad, platynę i wkrótce na, na nikiel i metale ziem rzadko, ziem, ziem rzadkich, przepraszam, oraz obligacje skarbowe, które akurat w ciągu ostatnich kilku miesięcy okazały się kiepskim wyborem. Myślę, że też duży wpływ na, na dobre wyniki miały po prostu materiały edukacyjne, które, w które się mocno zaangażowaliśmy. Nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o jakieś filmiki instruktażowe pokazujące, w jaki sposób się poruszać na, na exante, ale mnóstwo filmów, które pomogły uczestnikom zwiększyć wiedzę, a które były po prostu dostępne za, za pośrednictwem platformy. W trakcie na przykład konkursu demo opublikowałem, jak działa rynek surowców, analizę techniczną dla opornych, część pierwszą i drugą. Chodziło o to, żeby pokazać ludziom, kiedy wejść, kiedy wyjść, no bo przez to, że mam ograniczony czas, czyli sześć miesięcy, w naturalny sposób trzeba dokonywać większej ilości transakcji niż, na, niż w realnym życiu. Kolejny odcinek, jak wyszukiwać prawdziwe okazje, kolejny, w jaki sposób podłączyć się pod trendy i dziesięć rad wzmacniających psychikę inwestora. Teraz podczas konkursu głównego oczywiście nadal będę przygotowywał kolejne odcinki. Jednym z nich są, które spółki technologiczne są atrakcyjnie wycenione, top dziesięć świetnie wycenionych dywidendowych arystokratów, jakie wnioski wyciągnęliśmy na bazie pięciuset lat historii finansów za pomocą Raya Dalio. Genialne opracowanie, każdemu je polecam, żeby je przeczytał. Natomiast my dla Was przygotowujemy takie skrótowe opracowanie. Jakie spółki wybierają obecnie sławni inwestorzy oraz jak używać skanerów akcji i wyszukiwać ciekawe spółki.
Także jak widzicie, mimo tego ciężkiego otoczenia, sporej części inwestorów udało się wygenerować przy zastosowaniu sensownych zasad bardzo przyzwoite wyniki. Natomiast jeżeli chodzi o klasyfikację generalną, no to pierwsza osoba, Maria, osiemdziesiąt dwa i pół procent zwrotu, druga osoba siedemdziesiąt pięć procent, później sześćdziesiąt trzy procent. No i tutaj e, myślę, że szczególne gratulacje należą się Marii. Po pierwsze dlatego, że udało jej się wygenerować bardzo dobry wynik. Po drugie za to, że pokazała facetom, że kobiety także potrafią być dobrymi inwestorkami. I co ważne, w Pucharze Tradera także zwyciężyła kobieta. W dziesięciu rundach pokonała po prostu kolejnych dziesięciu uczestników. No i okazało się, że Iza dołączyła do, do naszego zespołu, z czego jestem bardzo szczęśliwy i dumny. Przy okazji Maria, która wygrała, pochwaliła nam się, że sporą część wiedzy wzięła z naszej książki, a Iza po prostu jest absolwentką i kursu naszego, i, i kopiowania. Kolejnym konkursem, który można było rozegrać, w zasadzie podkonkursem, tak chyba możemy to nazwać, były to ligi prywatne. Tych lig utworzono kilkadziesiąt i zasada była taka, że wybieraliśmy piętnastu najlepszych uczestników z danej ligi, więc w naturalny sposób ligi duże miały przewagę nad ligami mniejszymi. <clears throat> No i tu znowu nam się udało fajny wynik wygenerować, dlatego że Liga Independent Trader to jest liga, która została założona przez kursantów i osoby kopiujące z tej grupy po prostu puściły informację, prośbę o założenie takiej ligi. Ktoś utworzył tą ligę i do tej ligi się przyłączały kolejne osoby. Wygenerowało rzeczywiście największy zwrot, zwrot był to dwadzieścia dwa procent. Tylko dla Roninów jest to liga założona przez jednego z naszych czytelników bloga, który się bardzo często udziela w komentarzach. I później mieliśmy ligę Nam Zależy. Osoba, która w zasadzie założyła ligę, miała prawo przekazać na cel charytatywny dziesięć tysięcy euro od nas i przygotowaliśmy pod to, w zasadzie pomogliśmy, bardziej powinienem powiedzieć, przygotować głosowanie i wybrano jako cel tej nagrody Fundację Dom Rodzinnej Terapii dla Dzieci z Porażeniem Mózgowym. Jeżeli chodzi o konkurs główny, bo, bo jakby nie było, konkurs demo był tylko pewnym przygotowaniem do, do prawdziwej rozgrywki. Konkurs rozpoczyna już się za kilka dni, bo dwudziestego czwartego października. Natomiast jeżeli ktoś przykładowo nie zdąży rozpocząć dwudziestego czwartego, nic się nie dzieje. Może rozpocząć po tygodniu, po miesiącu, po dwóch. I tak naprawdę udział jest w miarę prosty. Ok, jest pewien w miarę wysoki pułap, bo to jest dziesięć tysięcy euro, ale inwestujemy już prawdziwe pieniądze. W pierwszym konkursie wprowadziłem pewne ograniczenia. Natomiast te ograniczenia zdejmuję. Chodziło mi o to, żeby wyeliminować taki skrajny element spekulacji, żeby nie dochodziło do takich e, no, dziwnych sytuacji, że wygrywa ktoś, kto zrobił kapitał razy dwadzieścia, a pozostałe osiemdziesiąt procent uczestników wyczyściło konto. Teraz, kiedy już inwestujemy na prawdziwych pieniądzach, mogę zdjąć ograniczenia, dlatego że zupełnie inaczej się inwestuje pieniądze wirtualne w konkursie, a inaczej się inwestuje także w konkursie już nasze ciężko zarobione pieniądze. Także jeżeli ktoś chce, może nadal przystąpić do, do tego konkursu. Jeżeli ktoś już ma konto w demo, może po prostu dołączyć do, do konkursu. Tutaj nie ma absolutnie żadnych ograniczeń, może przesunąć na subkonto dziesięć tysięcy euro i wziąć w nim udział. My tak czy tak będziemy przygotować mnóstwo materiałów edukacyjnych. W najbliższy czwartek wieczorem poprowadzę webinar dla uczestników konkursu, po to, żeby ich wprowadzić, pokazać, jak wygląda obecnie sytuacja na, na rynku. Ktoś może się zastanawiać, no kurczę, nadal te stopy procentowe rosną, nadal banki centralne redukują bilanse, mamy kiepski moment. <clears throat> I rzeczywiście tak, z jednej strony ja sam mam bardzo duży udział gotówki w tym momencie, natomiast nie wiem, jak będzie za tydzień, nie wiem, jak będzie za miesiąc. Buffett na przykład już dzisiaj, widząc okazję na rynku amerykańskim, redukuje swoją gotówkę. Po prostu spółki, które obserwował od lat, które dzisiaj wreszcie są w atrakcyjnych poziomach cenowych, po prostu je dokupuje. No i tu mogę powtórzyć jeszcze raz. Bądź chciwy, gdy inni się boją, bój się, gdy inni są chciwi. No. Powiedziałbym legendarne powiedzenie, ale perfekcyjnie odwzorowujące sytuację na, na rynkach kapitałowych. A dzisiaj rzeczywiście no mamy takie nastroje, że generalnie uważam, że jesteśmy w takim trendzie nadal spadkowym. Natomiast za każdym razem, kiedy poziom strachu dochodzi do jakichś ekstremalnych poziomów, jak na przykład w maju, czy jak na przykład na początku października, no to dochodzi do krótkotrwałych odbić, na których można przynajmniej w krótkim okresie jakieś pieniądze zarobić. Dzisiaj, a w zasadzie w momencie, kiedy przygotowuję dla Was prezentację, czyli osiemnastego października, mamy do czynienia z, no, z bardzo dużym strachem. To nie jest strach jeszcze ekstremalny, ale dużym, dużym strachem. Także w nadchodzących tygodniach, moim zdaniem, w związku z tym strachem, dojdzie do, do lekkiego odbicia. Powiedziałbym może w nadchodzących dniach. Jak będzie później, zobaczymy. Październik, pamiętajcie, jest określonym miesiącem strachów, mimo że statystycznie spółki generują dobre wyniki. Czyli wrzesień statystycznie jest kiepski, październik statystycznie jest dobry, ale jeżeli dochodziło do krachu w przeszłości, to w zdecydowanej większości dochodziło właśnie w październiku. Także ja na przykład z moimi prywatnymi pieniędzmi, czy pieniędzmi ludzi, którzy kopiują nasze ruchy, podchodzę na razie ostrożnie, przynajmniej do końca października. Później zobaczę, ale tak czy tak, jeżeli inwestujecie pieniądze, to zachęcam Was do wzięcia w konkursie, no bo łączna pula nagród przekracza sześćset tysięcy. Nagrodą, jak już podkreślałem wielokrotnie, jest Porsche Macan Turbo. Poza tym do wygrania są MacBooki, monitory Samsunga, iPhony czternaście, Apple Watche, czy powiedziałbym takie bardziej prozaiczne rzeczy, ale z których sam korzystam.
Jest, jest voucher na wycieczkę, jest wyciskarka wolnoobrotowa do soków, jest jazda Porsche po torze, dostęp do kursu Inteligentny Inwestor, dostęp do mojego portfela czy, czy książki. Abstrahując od najlepszych wyników w konkursie, przygotowaliśmy też inną klasyfikację. Jest to klasyfikacja Sharpe'a, czyli chodzi o portfel, który owszem wygenerował zysk, ale w, dokonał tego w obliczu możliwie jak najmniejszej zmienności. To też się dla nas liczy. Czy ktoś w obliczu tak zmiennego rynku potrafi systematycznie nadrabiać? I chcemy takie osoby też wynagradzać. Więc jeżeli ktoś osiągnie najniższy współczynnik, najlepszy współczynnik Sharpe'a w otoczeniu wzrostów, także otrzyma od nas nagrodę. W tym przypadku będzie to najnowszy iPhone. Także jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, wejdźcie na Ligę Inwestorów, załóżcie tam konto, przejdźcie procedurę K Y C w exante i dopilnujcie, żeby na waszym koncie znalazło się dziesięć tysięcy euro. Jeżeli ktoś już ma na przykład to konto w exante, bądź pracował z nimi i nie wie jak, jak podejść do tego, to przygotowałem, w zasadzie Marcin ode mnie przygotował cztery filmiki na, na każdą ewentualność. Czyli brałem udział w konkursie i mam zweryfikowane konto. Nie brałem udziału w konkursie demo i nie mam zweryfikowanego konta. No każdy w zasadzie scenariusz tutaj bardzo dokładnie omówiliśmy. Także jeżeli chcecie, dołączcie do tego, a ja z mojej strony, abstrahując od nagród, abstrahując od wyników, tak jak w pierwszej części konkursu, przekażę Wam jak najwięcej wiedzy, no bo wiedza jest moim zdaniem i ponadczasowa, i jest najważniejszą rzeczą, którą możemy wyciągnąć z takich konkursów. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę, no i zapraszam do udziału w konkursie głównym. Do widzenia.